Co jest? Patrzcie, cały ekran mam w skinach! Co jest? Co się dzieje? Hej, siemano, jestem Osuch i witam was w kolejnym odcinku z Counter Bloxa, a dzisiaj pokażę wam pewnego secreta, którego dzisiaj odkryłem, podczas gdy sobie łaziłem po trade serwerach. I chodzi tutaj o to, że spawnujemy świętego Mikołaja na 1 minutę i 30 sekund i będzie on rozdawał prezenty. Ja już mniej więcej wiem, jak to wygląda, ponieważ spotkałem randoma, który to odpalił i chciałem wam pokazać, jak to wygląda u mnie na odcinku. A dzisiaj sponsorem będzie Hejcymbalki, który powiedział, że wyda na to 300 robuxów, bo to niestety tyle kosztuje, ale bardzo ciekawie to wygląda, więc zapraszam do odcinka. Stop! Patrzyłem sobie statystyki z mojego poprzedniego odcinka i pod tym odcinkiem było 1700 wyświetleń, ale sobie wszedłem w statystyki jeszcze głębiej i zobaczyłem, że prawie 80% osób, co obejrzało ten odcinek, nie subskrybuje mojego kanału, więc proszę cię, zostaw suba, bo jak możesz oglądać mój odcinek bez subskrypcji? Halo, co to ma być? Nie subskrybujesz, a oglądasz moje odcinki? Wstydź się, zrób to. Zostawiłeś suba? No i gitara, możesz oglądać dalej. No dobra, hejcymbalki możesz już odpalać. Dobra, więc hejcymbalki już odpala.
Ho, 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 ho.
Jest święty Mikołaj.
Man, I love giving out free gifts.
I rozdaje nam prezenty.
Merry Christmas, everybody. Merry Christmas.
Nie wiem, czy nie jest za głośno.
Ho, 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 ho.
Jest trochę za głośno, czekajcie. No więc tak to mniej więcej wygląda. I można sobie zbierać prezenty, w których są skiny. I on tak będzie przez minutę i 30 sekund sobie latał, a reszta sobie tutaj może zbierać prezenty. Więc mega spoko. Więc na tym się można sporo obrobić. A ja wszedłem na samą górę, bo na samej górze prawie nikt tych prezentów nie zbiera, więc jest mega spoko. I jak widzicie, ja już na tym zrobiłem prawie 1000 value. Więc to jest mega, mega spoczko. I mogą nawet wylecieć takie skiny, które już nie są dostępne w grze. Takie o, SG Dumi, który ma demand, a już go nie można wydropić. O kurczę, ile prezentów! Co jest? Co jest? Ile prezentów? O ja! Ja pierdzielę, ile skinów dostaję. Co jest? Lataj więcej tych Mikołai? Dwa Mikołaje latają. Chyba hejcymbalki kupił nie raz. Nie wiem, ile razy kupił hejcymbalki, ale chyba kupił podwójnie, skoro tyle prezentów tutaj lata.
Nieźle. O kurde, patrzcie, ile skinów. Słuchajcie, właśnie tak sobie tutaj siedziałem na tych trade serwerach i kolejne dwa Święty Mikołaj ktoś odpalił. I to nie jest hejcymbalki, więc kurde, z tego się tak można dorobić. A sobie na jakiś inny serwer wszedłem. I po odcinku zobaczyłem, że z tego mam 6000 value, więc to się, kurde, naprawdę mega opłaca, jak ktoś ma za dużo robuxów. To jest prze-OP te prezenty. O nie, spadłem. A tam było tyle prezentów na górze. Kurczę. Dobra, no i koniec prezentów, niestety. Tutaj jeszcze jakiś jest. Ale PogChamp! Przekozackie są te prezenty. Nie, hejcymbalki, ukradłeś mi prezent. Dobra. Słuchajcie, hejcymbalki kupił jeszcze 3 razy Mikołaje. Co jest? Patrzcie, ile tu jest prezentów. Co się dzieje? Cały serwer w prezentach. Patrzcie. Co jest? Co jest? Patrzcie to! Co się dzieje? Wszędzie leżą prezenty. Wszędzie leżą prezenty. Co się dzieje? Dobra, dajcie mi te prezenty. One się w oknach bagują. Gdzie są prezenty? Tutaj są. Co jest? Patrzcie, cały ekran mam w skinach. Co jest? Co się dzieje? Co się dzieje? Co jest? Wy, ty, fy. Ja to nagrywam? Czekajcie, tak, nagrywam to. Co się dzieje? Ile tu jest prezentów? Ej, to jest prze-OP to kupowanie. O kurde, ile ja z tego będę miał po tym walu? Co jest? Ale nie, to jest przekozackie, serio. Na tym tak się można obłowić. Kurde. O nie, prezenty znikają. Trzeba szybko zbierać. Jak najwięcej. Szybko. Tu są jeszcze prezenty.
That's all for this year.
Szybko.
See you next year.
O nie, Mikołaj się skończył. Gdzie są prezenty? Na dole są prezenty jeszcze. Szybko zbieram na dole prezenty. Dobra, już chyba wszystko. Tam są jeszcze prezenty, tam mogłem pójść. Kurde. Dobra, trudno. Co się dzieje? Ile ja mam skinów? Ja pierdzielę, kolejne 3 Mikołaje. Kolejne 3 Mikołaje. Słuchajcie, ja zaczynałem ten odcinek, jak miałem 65 tysięcy. Mam teraz 90 tysięcy. Co jest? Ciekawe, ile będę miał z tego Mikołaja. Kurde, ile tu jest prezentów? Co jest? Ja piernicza. Ja już nie wiem, co ja mam brać, a co nie mam brać. Wszędzie są prezenty. Wszędzie są prezenty. Oh my god. Gościu spadł, dobra, więcej dla mnie. Więcej prezentów dla mnie. Patrzcie, ile tu jest prezentów. Cały ekran mam w prezentach. Cały ekran mam w prezentach, co się dzieje?
Coś się dzieje. Dobra, czekajcie, bo to value się jeszcze nie zrestartowało. To się resetnę. I uwaga. Mam 97 tysięcy value. Ej, dobra. Kto policzy w komentarzach, ile łącznie uzbierałem value z tych wszystkich Mikołai, to przypnę mu serduszko. No i dobra, jeśli się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i do następnego odcinka. Siema! Nara!